Witajcie kochani, dzisiaj w kuchni, no zachciało mi się, powiem Wam, barszczu czerwonego, ale błyskawicznego takiego, nie z papierka, tylko z buraków, więc czym prędzej obrałam buraki. Zaraz zobaczymy, ile mi to wszystko zajmie. Do tego biorę jabłka, jako coś, dosyć duże te jabłka są, no powiedzmy jedna trzecia buraków objętości. Gałka muszkatołowa, majeranek, czosnek, może być świeży, może być granulowany, pieprz czarny i do tego sól i ocet. Ja biorę ocet spirytusowy. Wy możecie wziąć ocet jabłkowy, możecie wziąć zakwas z buraków. Jeżeli macie, możecie wziąć sok z kiszonej kapusty albo sok z ogórków, ale mnie się zachciało dzisiaj właśnie takiego z octem, takiego czystego barszczu z octem. I jest godzina, zaraz Wam pokażę. Tu mam na zegarku trzynasta piętnaście, zobaczymy, ile to czasu mi zajmie. Ja te buraki jeszcze rozdrobnię, bo będę je wyciskała przez wyciskarkę. Znaczy sok będę uzyskiwała, czyli muszę je rozdrobnić na tyle, żeby mi przez dziurę przeszło. Buraki są zacne, więc pachną pięknie. Ja powiem Wam, że ja buraki mogę jeść na okrągło w każdej postaci, surowe. Najmniej mi smakują kiszone. Mm. Kiszone tak jak się kisi ogórki, bo raz tak ukisiłam buraki właśnie z przyprawami do kiszenia ogórków i miałam wrażenie, że jem ogórki kiszone, a nie buraki. I to mi absolutnie nie odpowiada, więc z przypraw, które do kiszenia buraków używam w tej chwili, no to to jest wyłącznie czosnek. I wtedy one są takie, no mają smak tego buraka, a nie kopru i kiszonych ogórków. Mówię, ja wybieram y, ocet spirytusowy. Mogłabym śmiało jabłkowy, ale wtedy musiałabym go dużo więcej dodać, więc na jedno wychodzi. No wyszło mi tak sześćset mililitrów, tam jeszcze skapię tego yy, soku. To w tym czasie pokroiłam jabłuszko i teraz to jabłuszko jedno. Zobaczymy, ile mililitrów będzie tego jabłka. A właściwie to ja to zleję. Zaraz Wam pokażę. Zleję ten y, sok do garnka.
I teraz zmielę dwa jabłuszka, to znaczy przepuszczę przez tą sok, yy, wyciskarkę i dodam tyle samo wody, co jest soku z jabłek, no bo ten yy, sam sok z buraków to będzie jako barszcz bardzo mocny, także trzeba go będzie rozcieńczyć wodą. No to jest godzina trzynasta dwadzieścia sześć, czyli jedenaście minut mi to z, wy-, z wyjęciem tej sokowirówki, znaczy wyciskarki zajęło czasu. I tego soku jest, ile tego soku jest tu? trzysta mililitrów, ja to dopełnię wodą z kranu do sześciuset. I wlewam to do garnka, dopełniłam kranówką. Teraz Was przeniosę. Co ja mam tu za wysoko? No tu jest sok z buraków i sok z jabłek. Wstawiłam na dziesięć, na dziesiątkę i ja to podgrzeję w tym czasie sobie pozmywam. Wre, zagotowało się, skończyłam zmywać, złamałam paznokcia. trzynasta trzydzieści cztery, czyli zajęło mi to osiem minut, długo. No ale jest wszystko pozmywane, woda została, zmywałam to w tej samej misce, w której trzymam buraki i ta woda pójdzie sobie pod kwiatki, a ten cały żmych pójdzie oczywiście na kompost. Teraz to się będzie gotowało, teraz wrzucam pierwsze przyprawy. Soli dam na razie łyżeczkę. Tutaj jest sześćset mililitrów soku z buraka, trzysta z jabłek i trzysta mililitrów wody, czyli pół litr dwieście, być może jeszcze wodę będę później dodawała, ale to się za moment okaże. Czyli ja sobie tutaj posolę. Pachnie ziem-, ziemniakiem, mówię, burakiem. Pięknie. Sól kamienna, kłodawska, łyżeczka tej soli. Zmniejszyłam już płomień na szóstkę moc kuchenki, czy na o połowę zmniejszyłam. Kolor jest taki, dodam teraz ocet i też dodam na razie tylko łyżkę tego octu spirytusowego, ale wy macie dowolność.
Dobra. No musi być to słodkie, słone, kwaśne i ostre. Dla mnie, dla Was niekoniecznie. Dodam inne przyprawy. Poza pieprzem dodam majeranek. Majeranek to tak jak lubicie, nie? Ja go jeszcze raz kruszę. Łyżka. Dwie. Majeranek, podstawa w mojej kuchni. Pieprz, majeranek, yy, gałka muszkatołowa, liście laurowe, angielskie ziele. To muszę mieć tymianek. No tymianek mam swój, więc... Ale też kupuję suszony tymianek też. Yy. Dobra, a tutaj mam już farsz do krokietów i naleśniki usmażyłam, bo będę robiła krokiety i właśnie do tych krokietów mi się tak zachciało barszczu. Jeszcze to zmniejszę i nastawię na pięć minut yy, czas na pięć. O, widzicie nawet, że jest na pięć. I niech to tak sobie bulka, a ja tutaj posprzątam po tym zlewaniu. Wyłączyła mi się ta, y, ten barszcz w tym momencie. Jeszcze czas skontrolujemy. trzynasta czterdzieści trzy, czyli pięć minut minęło od wstawienia i to teraz zostaje. To sobie będzie tak się przegryzało i ja będę doprawiała, dodaję czosnku, no niedużo tego czosnku, nie chcę, żeby zdominował, jedna trzecia łyżeczki granulowanego. Mam też świeży czosnek, ale ten jest lżej strawny. W takiej postaci już nie gotowanej, bo ja już tego nie będę gotowała, tylko będę doprawiała. Gałki muszkatołowej, jedna czwarta łyżeczki i zmielonego pieprzu. Na razie tyle. A może jeszcze trochę. No pieprzu to my lubimy. Zamieszam. Przykryję to pokrywką, żeby już nie odparowywało. Nawet nie próbuję. Nawet nie próbuję teraz, bo y, spróbuję tuż przed podaniem. Czyli w sumie jest godzina y, trzynasta czterdzieści cztery, piętnaście minut, no powiedzmy czterdzieści pięć, y, czyli dwadzieścia minut i mamy gotowy piękny barszcz.
Błyskawiczny, błyskawiczny. Mało kwaśny dolejcie octu, mało słodki dosypcie cukru, co tam chcecie. Jeżeli jest za mocny, to śmiało gotowanej wody z czajnika możecie dolać, bo on może być, on bardzo intensywnie pachnie, więc on jest na pewno mocny, jak zajzajer. Ja jeszcze nie próbowałam. Spróbuję dopiero jak ogarnę krokiety, czyli je zawinę, wrzucę na patelnię i wtedy dopiero spróbuję, czy za jakieś dziesięć minut. I o drugiej jemy obiad. Także smacznego wszystkim. Namawiam Was. Buziaki, papa.
Jeszcze dwa słowa na zakończenie. Zapomniałam, że to trzeba dosłodzić i zazwyczaj na łyżkę octu daję czubatą łyżkę cukru. Zrobiłam to po wypróbowaniu. Krokiety mi się smażą i za chwilę podaję. Teraz jeszcze druga kwestia to jest taka, że w tym oczywiście pływają takie drobne, jak na łyżce widzicie, frakcje, tak? Więc jeżeli ktoś jest uczulony na tego typu dodatki, to można sobie nalać do szklanki przy użyciu sitka. Do szklanki, do kubeczka czy do miseczki. No i to tyle.